Bartosz Ignacik, popularny turbokozak, zawieszony przez Kanal Plus. Lukas Podolski nie ma zamiaru przepraszać za brutalny faul. Real Madryt jedzie na Anfield, czy poradzi sobie z Liverpoolem? Siema ekipo, witam serdecznie. Słuchajcie, no naprawdę dzieje się bardzo dużo w mediach i nie tylko oczywiście sportowych. Na pierwszy rzut rzucamy, no, Turbokozaka, czyli popularnego Bartka Ignacika, który jest od wielu, wielu lat związany z Kanałem Plus i wiemy, że znamy go zazwyczaj wszyscy z tego, że prowadzi bardzo popularny program Turbokozak. No i słuchajcie, wczoraj na właśnie w Kanał Plusie powiedział taki żart.
Wrócił, wrócił Mirosław Dźwiękowiec, troszkę go nie było. Yy, Mówiłem coś tam o urlopie, mówiłem, że będziesz troszkę chory, przeziębiony. My nie o tym. O co chodzi, Mireczku, z kablem? Czy oni ci obniżyli pensję, że ty chcesz się powiesić?
Nie, pracuję po staremu. Trzymam operatora na smyczy.
Oczywiście burza w sieci nieprawdopodobna, bardzo dużo ludzi domaga się zwolnienia Bartka Ignacika. Na ten moment Michał Kołodziejczyk, czyli szef Kanał Plus Sport, powiedział, że po prostu zawiesza Bartka Ignacika. Przeczytajmy ten komunikat. Bartek Ignacik został zawieszony w swoich obowiązkach na wizji. Jest mi strasznie przykro i wstyd, że na naszej antenie padły słowa, które nie powinny paść nigdzie. Wspólnie pomyślimy o następnych krokach. Jestem bardzo ciekaw waszej opinii, bo wydaje mi się, że no dobra, żart był może nieco niesmaczny, ale błagam was, no nie idźmy w tą stronę, że nie można już z niczego żartować, tym bardziej, że operator czy tam dźwiękowiec absolutnie się tym nie przejął, bo po prostu wie, że obraca się w takim towarzystwie i takie żarty są naprawdę na porządku dziennym. No ja rozumiem, że każdy może mieć inne poczucie humoru, ale moim zdaniem jest to naprawdę o krok za daleko, bo po prostu odbieramy sobie możliwość żartowania tak naprawdę z wszystkiego, a wydaje mi się, że na tym świecie naprawdę i tak jest dużo problemów, dużo smutku, dużo depresji, żeby nie żartować sobie ze wszystkiego, a chociażby z takich rzeczy. Ja rozumiem, że jest to sprawa kontrowersyjna i rozumiem, że niektórych może to oburzać, ale błagam was, nie idźmy o krok za daleko i nie zwalniajmy Bartka Ignacika za taki żart, bo wydawało mi się to o krok za daleko. Sam Bartek oczywiście przyznaje się do błędu. Totalnie głupie, bezmyślne i idiotyczne próbowanie bycia nieśmiesznym z mojej strony, za które przepraszam. Absolutnie nikogo nie miałem zamiaru urazić. To już niestety się nie odstanie, ale jeszcze raz wybaczcie. No słuchajcie, sytuacja naprawdę kuriozalna, może nie kuriozalna, bo żyjemy w takich czasach, że można się było absolutnie tego spodziewać i wydaje mi się, że też Bartek popełnił błąd, bo wydaje mi się, że tak doświadczony dziennikarz, no nie ma prawa na wizji, no właśnie się okazuje, że nie ma prawa na wizji rzucać takimi żartami, no i stało się to, co się stało. Jestem ciekaw, co stanie się dalej z Bartkiem Ignacikiem, czy całkiem zostanie usunięty z Kanału Plus, czy jednak nie, no bo wiemy, że jednak trochę lat w tym Kanał Plusie Bartek spędził, więc wydaje mi się, że byłaby to całkiem spora strata dla Kanału Plus. Jestem ciekaw waszej opinii. Czy was takie żarty bulwersują, czy was takie żarty oburzają i czy one nie mają być prawa w przestrzeni publicznej, tym bardziej w, program, w programach nieco bardziej humorystycznych, oczywiście nadal sportowych, ale nieco bardziej humorystycznych. Nie, mo- nie można tutaj każdego oczywiście zapiąć w krawat, zapiąć w garnitur, zapiąć w koszulę i każdy sztywniutko będzie mówił tylko, kto gdzieś popełnił błąd. No błagam was, musimy troszkę więcej mieć tego poczucia humoru i wydaje mi się, że z mojej strony absolutnie Bartek powinien odpocząć może za dwa tygodnie, a potem wrócić po prostu do pracy. Dajcie znać, co o tym myślicie. Afery z Lukasem Podolskim, ciąg dalszy. O jakiej aferze mówimy? Oczywiście o tym faulu, którego dokonał w meczu Górnik Zabrze, Piast Gliwice. No trzeba przyznać, że naprawdę impet nieprawdopodobny. Na początku dyskutowano oczywiście o tym, że dlaczego Lukas Podolski w ogóle nie dostał kartki e, za to. Potem sędziowie przeprosili i powiedzieli, że faktycznie popełnili błąd i tutaj Lukas Podolski zasługiwał minimum na żółtą kartkę, a może i nawet na czerwoną. Ostatecznie, słuchajcie, no zawodnik, który został faulowany, pokazał swoją kostkę, nie wygląda najlepiej, a sam Lukas Podolski napisał na swoim profilu X coś takiego. Dzięki takim wślizgom wygrywa się trofea i gra się w wielkich klubach. Pozdrawia idiota z Zabrza. Piast Gliwice oczywiście nie był dłużny, wstawił fotkę swojego zawodnika i napisał coś takiego. Jeśli trofeami nazywamy kontuzję swoich boiskowych rywali, to zdecydowanie można dopisać kolejne. No co tu dużo mówić, główna burza w sieci nieprawdopodobna, naprawdę w, no, większość niż połowa kibiców uważa, że Lukas Podolski absolutnie przesadził, to fakt. Z drugiej strony wiemy, że kibice Górnika <laughs> czy też Lukasa samego Podolskiego uznają, że to było wszystko w ferworze walki i że takie sytuacje boiskowe po prostu się zdarzają. Ja uważam, że oczywiście kartkę powinien dostać, że jest to wślizg no, bardzo agresywny, ale wydaje mi się, że Lukas Podolski no, to jest gość, który no, jest mistrzem świata, naprawdę nieprawdopodobna kariera, czy to reprezentacyjna, czy klubowa. No a jak widać, skruchy nie czuje, ma swoje lata już na karku, no i wydaje mi się, że Lukas uznał, że nie będzie się tutaj przed nikim płaszczył i nie zamierza oczywiście nikogo przepraszać. Real Madryt wraca na Anfield. No słuchajcie, mamy hit Ligi Mistrzów. Liverpool kontra Real Madryt. I co można powiedzieć na pierwszy rzut oka? Że Liverpool jest pierwszy w tej wielkiej tabeli Lidze Mistrzów, a Real Madryt dopiero osiemnasty. Rany boskie, kto by przed rozpoczęciem tych e, rozgrywek obstawiał, że Real po tylu kolejkach będzie na osiemnastym miejscu w Lidze Mistrzów. A to nie dalszy ciąg problemów e, królewskich, no bo wypada Vinicius, nie ma Rodrygo, nie ma Militao, Carvajala, Alaby, Tchouaméniego, także widzicie, że Carlo Ancelotti z pewnością no, ma trudny orzech do zgryzienia, tym bardziej, że Liverpool naprawdę wygląda znakomicie. Czy to w Premier League, czy to w Lidze Mistrzów, w której jeszcze nie przegrał. Jedyny klub, który ma komplet zwycięstw, a Real Madryt, trzeba przyznać, że mimo tych kontuzji w lidze radzi sobie znakomicie. Co prawda dostaje na razie rywali z tej dolnej półki La Liga, ale coraz lepiej zaczyna to wyglądać. Widać, że Carlo Ancelotti kombinuje, czy to ze składem, czy to z ustawieniem. Szuka Rozwiązań. No słuchajcie, trzeba przyznać, że ta pierwsza połowa sezonu Realu Madryt jest dramatyczna dla tego klubu, więc wydaje mi się, że w Liverpoolu będą musieli zagrać na maksa. Co obstawiamy w tym spotkaniu? Słuchajcie, no ja tutaj idę w zwycięstwo Liverpoolu. Wydaje mi się, że jest to absolutnie ciekawe, e, ciekawy typ. Real z takimi przeciwnikami na ten moment nie ugrywał za wiele w tym sezonie, a Liverpool w takim gazie na własnym stadionie wydaje mi się, że będzie chciał przypieczętować jeszcze swoją doskonałą formę. Co jeszcze obstawiamy w tym spotkaniu? Słuchajcie, ja stawiam tutaj też powyżej dwóch i pół bramki. Wydaje mi się, że będzie to otwarte spotkanie zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Siła ofensywna jest niesamowita. Real lubi bramki tracić, Real bramki lubi strzelać. To samo Liverpool, więc wydaje mi się, że dlaczego nie mogłoby być tutaj powyżej dwóch i pół bramki. Słuchajcie, ja mam jeszcze dla was konkursik. Wytypujcie dokładny wynik spotkania meczu Liverpool-Real Madryt w komentarzu pod tym filmem i który strzelec, który piłkarz zdobędzie bramkę. Dla przykładu dwa jeden dla Liverpoolu, strzelec Salah. Jeśli poprawnie wytypujesz wynik tego spotkania jako pierwszy, dostajesz sto złotych od naszego partnera Fortuny. Pasuje, pasuje. Także życzę wam powodzenia. Jestem ciekaw waszej opinii, jaki to może być mecz, kto wygra, kto przegra. Czekam na wasze komentarze konkursowe. No a ja się z wami już w tym momencie żegnam i trzymam kciuki za wasze kuponiki, trzymam kciuki za wasze komentarze. Także widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Kerim.